Ale mnie nudzi ta robota.
Halo, halo, tu Palion, mówię do wszystkich. Schowałem pendrive zielone cztery w mojej statule. Kto pierwszy, ten lepszy.
Co jest? Ej, widzowie, słyszeliście? Da się zdobyć pendrive'a od pajona i on jest ukryty akurat tutaj, w tej statuetce. Dobra, widzowie, nie, nie pozwolę na to, żeby tak było. Ja jestem teraz w pracy, ale widzowie, muszę jakoś się stąd wydostać, żebym mógł zdobyć pendrive'a pajona, który jest w jego statuetce. Dobra, widzowie, tak nie będzie. Idziemy jakoś opuścić, tylko że tu jest mój szef i on mi nie pozwoli wyjść z pracy. Dobra, widzowie, muszę jakoś mu uciec. Może on nie, nie zauważy, że jak ja mu pójdę stąd. Nie! Gdzie ty się wybierasz? Nie możesz jeszcze wyjść. No nie, szefie, przepraszam, ja tylko chciałem napić się wody. No nie, widzowie, muszę coś wymyśleć. Tak nie może być. On mnie nie chce wypuścić, ale mam pomysł. Wyjdziemy po prostu przez, widzowie, szkło, tak jest. Uciekamy. Pyk, dobra, patrzcie. On mnie chyba... Szybko, szybko, dobra, widzowie, nie widzą mnie, patrzcie. Tam, widzowie, będzie pendrive pajona. Ja idę teraz do domu. <laughs> Dobra, dobiegłem do domu, widzowie, patrzcie. Mamy teraz tak, idziemy się ubrać. Bierzemy najpotężniejsze itemy, czyli widzowie, mam tutaj całą zbrojkę i widzowie, idziemy na dół. Słuchajcie, biorę teraz, widzowie, pyk i tutaj bierzemy swoje bronie wszystkie, ponieważ nie wiadomo, co tam się stanie, a każdy będzie chciał zdobyć pendrive'a pajona. Dlatego, widzowie, zdejmuję ten dolny kapelusz i idziemy, widzowie, w drogę. Jedziemy, widzowie, ponieważ musimy zaraz tutaj wylądować, patrzcie, tu jest ta statuetka na lewo, więc widzowie, ja tylko sobie wjadę i jedziemy zobaczyć szybko, bo tam każdy będzie chciał wlecieć. Słuchajcie, tu jest zejście na dół, widzowie, i tam jest statuetka pajona, w której jest pendrive zielone cztery. Także my już tam wchodzimy, widzowie, przelatuję na drugą stronę i zaraz to będziemy mieli. Widzowie, mam nadzieję, że uda mi się go złapać. Pyk, wchodzimy do wody i szukamy, czy ten pendrive gdzieś tutaj jest. I patrzcie, ile tu jest ludzi. Pracownik Maka. Nan, muszę być bardzo cicho. Widziałeś gdzieś może pendrive? Yy, sam go szukam, wypadł stąd. Co za niemiły gościu. Dobra, gdzie ten pendrive? On też mówi, patrzcie. Dobra, nie, widzowie, musimy znaleźć ten pendrive. Ja nie wiem, gdzie on może być. On może być wszędzie. Dobra, czekajcie. Nan, tu jest jakiś podejrzany gościu, ale dobra, czekajcie. Gdzie ja bym mógł tak naprawdę... To na pewno jest w środku, widzowie. To musi być w środku. Co jest? Jakiś człowiek tam jest. Ej, co jest? Ten pendrive jest mój, idź stąd. Patrzcie, jaki celny. Ej, jaki celny pająk, dobra. Nie, widzowie, szybko. Czy co jest? To jest jakiś człowiek? Ty, gościu, wypadł stąd, bo cię zniszczę zaraz. Dobra, nie, widzowie, musimy go... No i zginął łatwo.
Co za noob ty. Dobra, widzowie, S, to było bardzo łatwe. Teraz musimy poszukać. Patrzcie, pendrive zielone cztery. To jest to, czego szukamy, dobra. Gdzie to jest, widzowie? To gdzieś tu musi być. Ja nie wytrzymam, dobra, ej. Czekajcie, czy to jest tutaj? Nie. Co tu pisze? Wejście jest nie tam, gdzie myślisz. Ej, dobra, czekajcie, jak nie tam, gdzie myślę, to gdzie? Nie, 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 dobra, czekajcie. Wyjdźmy z tego pokoju i zobaczmy, gdzie to może być. No tutaj chyba nie wydaje mi się, żeby to było, więc widzowie, użyjmy mózgu i pomyślmy. Jeżeli nie ma tego tam, gdzie myślę, to powinno być to tam, gdzie mi się nie wydaje. Czyli może na przykład... Nie, tu pod wodą też nie. Kurczę, po co jaki dziadu stole, ty, co jest? Ja nie mogę, dobra, ej, czekajcie, yy, tu też nie, tu też nie, dobra. Ej, tam jest jakiś, kurczę, więzień, patrzcie, bandyta. Tu też nie, ej, w posągu też chyba. Wątpię, że będzie. Pod wodą, ej, tu jest zielona wełna, co tu robi zielona wełna? Ej, dobra, czekajcie, o co chodzi? Ty, patrzcie, tam jest jakieś wejście. Dobra, wchodzę tam od razu, nie? Nie wytrzymam, dobra, wbijamy tam, widzowie, w sekundę, nie, po prostu. Ej, patrzcie, jakaś dziura tu jest, ty. Dobra, widzowie, ej, czekajcie, tam ktoś jest? Ej, tam ktoś chyba jest, czekajcie. Patrzcie, człowiek. Ej, to jest gościu. On wygląda jak pajon z gry. Pajon gla, widzowie, piosenka. Jak nie widzieliście, to odpalcie. Normalnie wyglądał tak samo. Ej, dobra, czekajcie. Zlagowało coś. Widzowie, słuchajcie, musimy na niego iść. Ja nie wiem, co on mi zrobi, nie? Dobra, czekajcie. Patrzcie, on się nazywa człowiek. Nie uda ci się. Ty normalnie głupku. Płytę ma w ręku, patrzcie, dobra, nie. Nawalamy go z całej siły. Dobra, S. Pokonane, widzowie, łatwo. To był łatwy przeciwnik, słuchajcie. Patrzcie, tu jest zielone. Zielony jeden chyba piosenki. Tu jest chyba zielone trzy, patrzcie, z neonem. Jak jeszcze miał tą kurtkę. No nie, widzowie. Dobra, to będzie normalnie tu. To jest chyba dobre miejsce, a muszę wrócić. Czekajcie, co tu dalej jest? Dobra, idziemy dalej. Creeper głupi, dobra, wypadł, creeperze. Ej, dobra, co jest? Jaki wielki! Nie, czekajcie, granaty, dobra, tu są granaty, dobra, czekajcie. Pyk, pyk, pyk. Dobra, nie zabij mnie, ty głupi! Głupi człowiek, dobra, zabijamy go, pyk, no i łatwo. Widzowie, pokonany S, bardzo łatwo. Teraz tak, co my tu mieliśmy? Tu mieliśmy jakieś, nie wiem, naboje i snajperkę. Dobra, ona zabije na hita, widzowie, na pewno. Więc na luzie sobie teraz poradzimy, patrzcie. Obrazek zielone cztery, taki skafander ma pajon. Widzowie, chyba w nowym teledysku. Znaczy na pewno. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, co teraz nas czeka? Nie wiemy tego. Co tu jest w ogóle? Dobra, czekajcie. Ej, nie uda ci się, mówi. Kto to mówi? Jaki mały pająk, dobra, nie. Zabijam go szybko, pyk. Łatwo S. Widzowie, pokonany. Muszę być bardzo cicho, bo nie wiem, co tu się wydarzy. Dobra, pyk, zabijamy kolejnego.
S, widzowie, bardzo łatwo mi to należy idzie. Ej, nie uda się kolejny ty, jaki mały pytek. Nie, nie, dobra, widzowie, czekajcie, idziemy. Pyk, no on mi rzuca płytami jakimiś ty. Dobra, nie, ej, pyk, dobra. Ej, trafiłem, ja jestem dobry, widzowie, z tej snajperki, nie? Dobra, ej, co to jest? Jakieś małe pajony, widzowie, z gry. Ja nie wiem, dobra, bierzemy broń i zobaczymy, czy nie ma ich tu więcej. Bo, o, widzę kolejnego przez ścianę, pyk, w skoku, let's go. Pokonany, widzowie, w skoku, nie? Ale to było S, dobra, słuchajcie. Co my tu mamy dalej? Tu nic nie ma, dobra, musimy iść do góry chyba. Dobra, dawajcie. Tu patrzcie, jakie stale to jest wszystko, nie? Ja nie mogę. Co to ma być? Dobra, ej. Patrzcie, jaki tu klipel. Dobra, szybko, pyk, pyk. Tego klipela, dobra, łatwo. No i zostały jeszcze zombiaki. Te głupie zombiaki mnie tak denerwują. Dobra, wypadł stąd, pyk. Nie, no brakuje mi naboi. Nie wytrzymam, nienawidzę. Jeszcze te mózgi wylatują z nich. Dobra, co my tu mamy? Obrazek zielone cztery, dobra. Patrzcie, tam jest pendrive. Nie uda ci się. Jezus, ile tam pajonów było. Czek- dobra, czekajcie. Pyk, dobra. Zabijamy tego małego. Widzowie, głupi mały, dobra. Weź go ze snajpy, pyk, no i let's go. Widzowie, łatwo ze snajpy. O, jakiś szkieleton jeszcze jest. Kolejny, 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 dobra, widzę go. Ej, tam jest chyba drugi, czekajcie. Tam jest drugi pajon i trzeci mały. Ej, ale tam jest taki jeden duży pajon, dobra, on będzie ciężkim przeciwnikiem. Dobra, czekajcie, patrzcie, antypajon się nazywa. Dobra, ja nie mogę, jaką on ma maskę. Dobra, pokonujemy tego szkieletona. Ej, mały kolejny. To kurczę pyltek, nie? Dobra, pyk w niego łatwo. Dobra, idziemy dalej, ty. Widzowie, patrzcie, jaki on jest wielki. Dobra, tam jest klipel. Jeszcze tego klipelka pokonamy. No i dobra. Ej, nie, on tu już jest, dobra. Nie, szybko uciekamy. Szybko, szybko. Czekajcie, czekajcie. Granatem go spróbuję. Granat, pyk. Dobra, jest naładowany i bum, widzowie, let's go. Dobra, trafiłem. I drugi, drugi, pyk. Dobra, dostał tym granatem chyba. Ej, ja nie wiem. Dobra, czekajcie, bum i bum, dobra, ty, może go zabiję tymi granatami. On, widzowie, tyle bije, że ja nie wiem, czy go pokonam. Dobra, nawalam go jeszcze tym, nawalam go no, normalnie karabinem. Nie, ale nie wiem, czekajcie. Dobra, tutaj nie da się go, pyk, pyk, pyk. Dobra, ale go nawalam, widzowie. Dobra, czekajcie, granatem jeszcze spróbuję. Nie, no nie da się go zabić. Nie da się go zabić granatem, dobra, S. Widzowie, nie, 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 ja chyba muszę w niego normalnie z pompy. Pyk, łatwo, let's go. Co za kurczę, mocny przeciwnik. Patrzcie, tutaj mamy normalnie, no i kolejne klipery. Kolejne klipery, patrzcie, tutaj co my tu mamy. Ej, yy, zielone cztery to jest obrazek. Tu jest jakieś pianino, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tam były P... Drive, ej, czy tam jest ten P? Tam Jest ten pendrive, widzowie! Dobra, nie, to, to jest to, to jest to, o czym mówił Palion na początku odcinka. To jest ten pendrive, widzowie. Zobaczymy, co on zrobi. Nie, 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 czekajcie, pyk, pyk, głupie moby. Czekajcie. Ej, ile tu jest normalnie zdjęć, czekajcie. Tam jest ten pendrive, patrzcie. Normalnie, widzowie, to jest mój! Już jest mój ten pendrive, patrzcie. Pendrive zielony cztery, no i dobra. Mam go we swoich rękach, jak to wygląda. Patrzcie na to, widzowie. Normalnie pendrive zielone cztery, nie? I zobaczymy teraz, widzowie, gdzie on mnie doprowadzi. Dobra, ty, co jest? Ej, jestem chyba na koncercie Paliona. Ej, nie. Tu jest Wojan Kati i widzowie Nubek. Ej, patrzcie, normalnie, ale coś tutaj pusto, podejrzanie. Ale widzowie, patrzcie, tu jest chyba normalnie y, ten stadion, widzowie, jakiś, albo, kurczę, tu jest koncert, zaraz będzie, ty. Dobra, czemu to w ogóle jest sklep, ty? Gdzie ja mam w ogóle... Ej, tam jest bandyta. Tam jest jakiś bandyta, gdzie ja mam iść w ogóle? Ej, co tu robi ptyś, który jest zakrwawiony? Ej, dobra, nie, czekajcie. Ty, co ci się stało? Yy, bandyci mnie pobili? Nie mów Wojanowi, bo się wkurzy. Ej, dobra, co? Ej, dobra, nie, Ptysiu, spokojnie, nie powiem Wojanowi. Ty, dobra, nie, widzowie, musimy się tym zająć. Tam u góry był bandyta. Dobra, nie, ja zakładam cały strój. Widzowie, ja, ja już wiem, o co tutaj chodzi. I patrzcie, nie bez powodu tu jest krew. Co za bulak. Nie, idziemy na tego bandytę, widzowie. Nie pozwolę, żeby tak traktował Ptysia. Dobra, ej, patrzcie, leci na mnie. Nie uda ci się, ty bulaku, za Ptysia. Nie, teraz normalnie zginiesz, czekajcie. Tylko go tutaj dostrzelimy i ze snajperki. Pyk! O, jeszcze z pająka trafiłem, niestety. Durny pająk mi wszedł pod celownik. Pyk! Dobra, dobra, uciekamy. Szybko. Pyk, dobra, w bandytę, let's go. Dobra, nie, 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 on nie może mnie zabić, widzowie. On ma dużo H P dosyć, jak na bandytę, pyk. Dobra, łatwo. Teraz zmieniam broń, dobra, smasty ze shotguna. Ty, bo on mnie zabije. Ja mam mało H P, widzowie, już mi się naboje końcą. Nie, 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 nie. Dobra, szybko, szybko uciekamy. Ej, uciekamy, strzelam, strzelam, dobra, S. Pokonany głupi bandyta, widzowie. No i let's go. Zdejmuję ten strój, widzowie. I to jest normalnie, to by było chyba na tyle. Dobra, idziemy poszukać teraz tego koncertu, bo tak naprawdę to ja nie wiem, gdzie ja powinienem pójść. Ale dobra, zobaczymy. Może teraz będę musiał iść gdzieś, czekajcie, tu? Nie, tu na dole też nie. Do góry, o, do góry muszę iść, dobra, czekajcie. Co jest ty? Jo, patrzcie, koncert gra Palion, dobra, nie. Widzowie, to jest to! Zielone cztery. Dzisiaj leci, widzowie, patrzcie, ile on ma widzów. Ile widzów na trybunach. No i widzowie, dotąd doprowadził nas Pendrive, którego udało mi się zdobyć jako jedynemu z całego miasta.